Okej. Gdzie jest Julka? O, tutaj jestem. A, no to super. Już ci chyba kupywałam czekoladę. No, chyba z tego, co pamiętam, to tak. No dobrze. Zobaczę, czy w szufladzie jest nadal twój komputer. Ale pamiętasz, co ostatnio powiedziałam? Jeśli jeszcze raz schowasz komputer w jakieś miejsce, przedłużę ci szlabanik o 2 tygodnie. Pamiętam, pamiętam. No. No Julka, no znowu. O, dobra, no tym razem ci znowu daruję. O, dziękuję. Ale jeśli po raz trzeci spróbujesz odzyskać swój komputer przed minięciem szlabanu, przedłużę ci szlabanik o 2 tygodnie. Dobrze.